Hej, hej, z tej strony Grustu, wracamy do kroniki Myrtany Archolos. Przed tym, zanim zaczniemy następny etap naszych zmagań tutaj w przystani, wróciłem się do miasta po lepszy ekwipunek. Wybraliśmy już całkiem strażnika miejskiego w kierunku kusznika. Więc idziemy najpierw dopytać się do parę rzeczy. Udało mi się też uzbierać pieniążki, by spróbować wykupić tego niewolnika.
Przyjdź do mnie, kiedy będziesz miał przy sobie dość złota.
A to ile mamy złota? <gasps> Brakuje nam. Cholera. Myślałem, że mamy tyle. Dobra, zobaczmy, czy coś tu tam będę w stanie sprzedać. Dobra, odciążyliśmy się lekko. Możemy teraz z nim porozmawiać.
Hej.
Oto twoje złoto.
Chyba sobie żartujesz. Nie wiem czemu aż tak ci na tym zależy, ale złoto to złoto. Bierz go sobie. Ja tymczasem spadam na jakieś piwo do karczmy.
No i fajnie, uwolniliśmy go. Zobaczymy teraz, ile za to doświadczenia.
Nie wiem, czemu postanowiłeś za mnie zapłacić, ale wielkie dzięki. Weź ten amulet, może ci się przyda. Ja stąd spadam.
Wszystko w porządku? Wszystko w porządku?
Wiesz co, średnio mam ochotę na pogaduszki. Zmywam się!
Okej. No, dostaliśmy jakiś amulet. No zobaczmy chociaż, co za amulet. No a w sumie nic ciekawego. No, nie będziemy już przeciągać. W takim bądź razie idziemy porozmawiać z Proximo, gdyż mamy możliwość rozpoczęcia małych pojedynków. Tylko muszę dostać się do tego miejsca. Panie Proximo.
Jesteś wreszcie. Już myślałem, że nigdy się nie zjawisz.
O co chodzi?
O co chodzi? Jak to o co chodzi? Marnujesz się wśród błota, obijając mordy tych niewyszkolonych prostaków. Chcę, byś walczył na arenie. Masz tam wyjść i rozlać trochę krwi. To jak będzie? Dopisać cię do listy?
Wpisz mnie na listę uczestników.
Wiedziałem. Skoro formalności za nami, pozostaje mi jedynie życzyć powodzenia.
No i udało się. Musimy odczekać jeden dzień i zacznie się turniej, więc idziemy przykimać i zaraz będziemy kontynuować. No to wstaliśmy, biegniemy teraz tam, <laughs> raczej skaczemy i zaraz będziemy walczyć.
Jestem jednym z uczestników turnieju.
Tak, słyszałem. Już otwieram bramę. Wejdź i się rozgość. Jeśli dobrze ci pójdzie, może spędzisz tam nawet większość wieczoru. W środku powinien być jeszcze Proximo. Wyjaśni ci co i jak.
No okej, to już ruszamy. Proximo, gdzie jesteś? Ty nie jesteś Proximo, ty jesteś Saul.
Ty jesteś Proximo.
Jest i mój utalentowany wojownik. Już się bałem, że stracę jedną z moich atrakcji wieczoru. Dobra, słuchaj. Musisz poznać zasady. Nie martw się, nie ma ich zbyt wiele. Po pierwsze, jeśli podczas walki opuścisz teren areny, uznajemy to jako twoją porażkę. Po drugie, możesz walczyć czym chcesz, tak długo jak nie zagraża to nikomu z widzów. Po trzecie, wbrew pozorom nie są to walki na śmierć i życie. W przeciwnym wypadku szybko skończyliby się wojownicy. Jeśli kogoś zabijesz, my zabijemy ciebie. Jasne? Cieszę się, że się rozumiemy.
Podobno miała być tu krew i rozrywka tylko dla prawdziwych mężczyzn.
Podczas turnieju odbywa się kilkadziesiąt pojedynków. Zastanów się, jak szybko byłbym bez zawodników. Nie wolno zabijać przeciwników na arenie podczas pojedynku. To nie jest miejska rzeźnia, tylko miejsce rozrywki. Chcemy, by nasi goście dobrze się bawili, a przede wszystkim wszystko obstawiali. Z doświadczenia wiem, że ilość krwi powinna być stopniowo dozowana. Rozlewaniem posoki całkiem sprawnie zajmuje się Ben. To jedyna osoba, której nikt nie powie, że nie może zabić przeciwnika podczas walki.
Jestem gotów.
Wspaniale! W takim razie wyłaź na arenę i pokaż, co potrafisz.
No, to rozpoczynamy.
Czy jesteście gotowi na największe wydarzenie w całym królestwie? Wiele tygodni przygotowań i całe góry wydanego złota, by ta arena stała się miejscem widowiskowego rozlewu krwi. Wojownicy z najdalszych krain przybyliby pokazać swój kunszt i zaryzykować swoją głowę dla chwały i bogactwa. A wszystko to dzięki naszemu wspaniałemu kapitanowi. Tak więc bawcie się, pijcie ile tylko wasze głowy pozwolą i nie zapomnijcie o obstawieniu walk. Powitajcie pierwszych śmiałków. Są młodzi i żądni zwycięstwa. Swoje braki w treningu nadrabiają wigorem i sprytem. Przed wami Marvin i Larry!
To znowu ty? Zobaczymy, komu tym razem będzie sprzyjać szczęście.
No, dawaj Larson. A zobaczymy, jakie tutaj macie umiejętności do walki. No, no, dajesz Lary. Nie no, Lary. Widzę, że trenowałeś. No, dobrze ci idzie, Lary. Jednak ci nie idzie dobrze. I sakiewka Larry'ego. No jak milusio. To se zjemy coś. Przed następną walką.
Lepiej nie próbuj tego po raz drugi.
Bo co?
Cholera, nieźle mi przewaliłeś. Chyba rzeczywiście muszę więcej poćwiczyć.
No i elegancko. Otis tu gdzieś będzie biegł? Otis. Otis się zbugował.
Widzisz te wszystkie owacje? Czyż ta arena nie jest wspaniała?
Co? Ty oszukisto.
Cholera, co ty mi zrobiłeś?
Ja? O co ci chodzi? Broń się.
No, zobaczymy. Na slow motion będziemy walczyć, ale dziadostwo. Dobrze, że jeszcze w miarę bijemy. To jeszcze skubaniutki. Ale to wkurzające jest. Taki slow motion, ale daliśmy radę. Toś jesteśmy mistrzami areny. Znaczy będziemy. Mam nadzieję. A to sobie zjemy gulasz. Jeszcze jeden.
Jeszcze zobaczymy.
No, jak tam Otis?
Jesteś lepszy, przyznaję.
Marvin zostaje zwycięzcą pierwszej rundy turnieju. Po krótkiej przerwie rozpoczniemy drugą część zmagań.
Świetnie. No już nie mam slow motion.
Hej ty, jak się czujesz po ostatniej walce? Mocno oberwałeś?
Nie było tak źle.
Mam tutaj coś, co powinno postawić cię na nogi.
Co to jest?
Eliksir leczniczy połączony z eliksirem siły. Kupiłem go jakiś czas temu od Hierro.
Czemu chcesz mi pomóc?
Słuchaj, nazwijmy to inwestycją. Postawiłem na ciebie sporo kasy. Dostaniesz teraz butelkę za darmo. Jeśli wygrasz, to zwróci mi się to z nawiązką. To jak?
Dobra, dawaj to.
No i jak? Lepiej?
Zdecydowanie, dzięki.
Ta, nie ma sprawy, młody.
Czy ja dalej mam slow motion? Ta, dalej mam slow motion. God damn it. Jak ja mam się oczyścić z tego?
Hej!
Może trzeba będzie się przespać. No trochę lipa. Dużo dodało statystyki do przodu. Sporawo. Nie mam żadnego nic leczącego ze slowa. Trochę głupio. No dobra, to w takim razie muszę walczyć w takim stop... O, już lepiej? Nie. Pirat to nie. Tu i tak skakać nie mogę. O Jezu, dalej ten slow motion. Nie. Nie, już działa normalnie. Tylko coś się zbugowało. No trudno, wchodzimy do tej areny.
I to ty pokonałeś Dana? Nigdy bym nie powiedziała, sądząc po tych wątłych ramionach. Dobra, miejmy to już za sobą.
No, zobaczymy, jak sobie daje radę ta panni. No, jak na razie mocno bije. Ale my też nie jest gorzej. No i proszę bardzo. Leży. A sobie coś zjemy.
Zobaczymy, co będzie następnym razem.
Jesteś lepszy, przyznaję. Rzeczywiście twardy z ciebie skurczybyk.
No i proszę bardzo. Teraz powinien kolejny wybiec.
Podobno tylko obstawiasz walki.
Czy ja kiedyś powiedziałem, że tylko... Jak tam twoje...
No, czułem, że tak będzie.
Nie kręci ci się lekko w głowie?
Wow, panie! Ty oszuście! Dobrze, że już nam przynajmniej ten slow zszedł. Dobra, powalczymy troszkę chamsko, ale się udało. No to co? Pełnia życia łykniemy. Niestety nie czyści mi to reszty rzeczy. Mocno teraz statystyki pewnie w dół poszły. O, zobaczymy.
Zobaczymy następnym razem. Miałeś szczęście, gnojku. Jeszcze jeden mój cios, a to ty byś gryzł piach.
Marvin zostaje zwycięzcą drugiej rundy. Krótka przerwa dla uczestników, ale nie odchodźcie, bo najlepsze dopiero przed nami.
Ach. Nigdy żadnej pomocy od skurczybyków.
Witaj, przyjacielu.
Czego chcesz?
Człowiek czynu. Nie lubisz zbyt dużo gadać, prawda?
O co chodzi?
I to ja rozumiem. Słuchaj, sprawa jest prosta. Kilku chłopaków nie do końca wierzy w to, że pokonasz następnych przeciwników. Właściwie to są tego tak pewni, że postanowili założyć się o kilka złotych monet, że nie wrócisz tutaj żywy. Chciałem zaproponować ci możliwość postawienia na samego siebie. Ten układ jest genialny, ponieważ nie możesz na nim stracić. Jeśli wygrasz kolejną rundę, to otrzymasz dodatkowe złoto z zakładu. Jeśli nie, to cóż, złoto i tak ci się wtedy nie przyda. To jak będzie zainteresowany?
Nie, nie będę brał udziału w waszych szemranych zakładach.
Jak sobie chcesz, omija cię spora sakwa złota.
Tak, tak jak z tą miksturą, nie? Jedziemy.
A teraz zobaczymy, czym są ludzkie umiejętności skonfrontowane z dziką siłą bestii.
No nie.
Marvin, zwycięzca 4 pojedynków, zmierzy się z niedawno schwytanym orkiem.
Ha, dobra. Dobra, ork jeszcze spoko. Gorzej jakby ci ją stwora rzucili.
Nie chcę zrobić ci krzywdy.
Uuu. Uuu, proszę bardzo, jaki mocny ten ork. No, panie orku.
Nawet orkowy topór nie był w stanie przebić się przez obronę tego wojownika. Ale co, gdy przeciwnik będzie walczył własnym cielskiem?
Co?
Potwór tak wielki i paskudny, że chowa się pod wodą. Nie dajcie się jednak zwieść. Na lądzie jest równie groźny.
Podobno miało być bez zgonów, więc... God damn it, to coś czułem, że coś tutaj takie hałasy robi. Dobra, zobaczmy. O, całe szczęście wchodzą ataczki pięknie. Uuu. O, i proszę bardzo.
Marvin, pogromca morskich bestii! Gdy pierwszy raz wszedł na naszą arenę, wielu z was śmiało się z jego wątłych ramion. Teraz pewnie żałujecie, że nie postawiliście każdej sztuki złota i łodygi bagiennego ziela na jego wygraną. Dajmy mu chwilę wytchnienia, a za moment stanie do ostatniej walki tego wieczoru.
No, ciekawe.
Albo i życia.
O nie.
Dobra, teraz się podleczyć, coś zjeść i ruszamy dalej walczyć.
Kto by pomyślał, że jakiś nowy chłopak, który dopiero co pojawił się w przystani, dotrze do samego finału turnieju. Przykro będzie oglądać, jak Ben wypruwa ci flaki na samym środku areny.
Sam nie chcę tego oglądać. Jakieś rady?
Miałam okazję obejrzeć już kilka razy Bena w akcji. Facet jest twardy jak skała, a wali po mordzie jeszcze mocniej. Najważniejsze to trzymać go na dystans i pozwolić mu machać swoją bronią. Ben nie walczy zbyt finezyjnie. Jeśli już rozpracujesz jego styl walki, to wystarczy uderzać w momencie, gdy jest najbardziej odsłonięty. No, ale jeśli cię walnie... Cóż, lepiej, żeby cię nie walnął. Tak czy inaczej, powodzenia, młody.
<laughs>
No i miło było cię znać.
Ruszamy do walki z Benem, prawda? Przemyślałeś już wszystkie możliwe konsekwencje? Złamania, odcięte kończyny, wyrwane wnętrzności, a to dopiero początek listy obrażeń zanotowanych po walce z tym wielkoludem. Najczęstszym jest śmierć. A ja przychodzę, by zaoferować ci bardzo praktyczne i przyjemne rozwiązanie wszystkich twoich problemów związanych z turniejem.
Wiesz, jak pokonać Bena?
Oszalałeś? Mam dla ciebie coś dużo bardziej pewnego. Oferuję wszelkiego rodzaju ceremonie pogrzebowe. Za odpowiednią opłatą mogę zorganizować pochowanie twoich zwłok w ziemi, spalenie ich na stosie albo nawet wysłać w je ostatnią podróż na łódce.
Słodko.
To jak? Zainteresowany?
Wybacz, nie jestem zainteresowany.
Powiedziałbym, że jeszcze pożałujesz tej decyzji, ale raczej nie będziesz miał do tego okazji.
Dobra, to teraz możemy spokojnie dojeść. No to co, czas ruszać na arenę. A co, jeszcze nie mogę? Może muszę pogadać z nimi? A, z tym nie mogę. Aha, znowu jest ten sam bóg. Zobaczmy, czy da się to zrobić to, co tamten mi zrobił.
A jednak się ma.
O, i teraz powinniśmy go szybciej utłuc. Gdyż on teraz będzie miał slowa. O.
O, proszę bardzo, nawet to wchodzi. O Jezu. No dawaj, tniemy go, Marvin, tniemy go, Marvin. Póki można, tnij go. Dawaj, Marvin, tniemy go, bydlaka śmierdziela. Dobrze. Niedobrze, tnij go, Marvin, tnij bydlaka śmierdziela. Dawaj. O, shit. Jeszcze jeden strzał. No, dawaj, Marvin. Jest, udało się. Nie wierzę. Uhuhu. Trochę oszustwo, ale udało się. Skorzystaliśmy z...
To niemożliwe! Szanowni widzowie, mamy nowego mistrza areny. Wbrew wszelkim oczekiwaniom, Marvin wygrywa finałowe starcie. Po wielu miesiącach bez ani jednej porażki, potężny Ben został rozłożony na łopatki przez naszego gościa z miasta Archolos. Skoro żądza rozlewu krwi została zaspokojona, zapraszam wszystkich, by przenieść się do karczmy. Zaspokójmy nasze pozostałe pragnienia wybornym winem na koszt Corteza! Zanim urżniecie się jak kretoszczury, nie zapomnijcie wypić chociaż jednej kolejki ku czci naszego nowego mistrza.
Nice, udało się.
Mówiłem ci, że to wielkie wydarzenie. Poczekaj tu chwilę, sprawdzę, co z Benem. Rozkoszuj się wszystkim, co nasza wspaniała przystań ma do zaoferowania.
Nawet mamy życie odnowione, proszę bardzo. Idealnie. Ale to, co już nas oferuje tutaj karczma, dowiemy się już w następnym odcinku. Do zobaczyska. Siemano. Hej!